Siemanko, z tej strony Hoffman i witam was w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie z nami zagrać na serwerze, to kliknijcie pierwszy link w opisie. Pamiętajcie też o łapce w górę i subskrypcji, a jeśli chcecie mieć stały kontakt, to wbijajcie na Discord dla widzów, link też w opisie. Miłego oglądania, cześć. To ja sobie zdrawki pootwieram w tym czasie.
Ja idę się poflektować.
Dobra, uwaga, zdrapeczki, może jakieś autko. Kurwa, maska będzie. No nie no, cały czas maski trafiam, co jest?
Ale fajnie tu się gra.
No, fajnie, fajnie.
Patrzcie, Polaka spotkaliśmy.
To co, zmieniamy <laughs> serwer?
I mo to nie jest zły pomysł, żeby tutaj sobie.
<laughs> Ja pierdolę.
Pojechał, sobie naprawił autko.
Nie! D A to jest, a tak, dobra, to tak jest Green Zone, więc nie mogłeś go przejechać.
Kurwa. <laughs> Ale chłop.
Bo popra... <laughs>
Chłop lata.
Hi.
Hello.
How is your day going?
I'm sorry.
How is your day going? You know.
Oh yeah, quite well, thank you.
Nice. Here is my friend. He want to repair the car. Nice car, by the way.
Oh yeah, uh, to repair, I'm afraid you can't repair your car here. You have to drive to a um, technical tuning workshop.
No, we we can repair here.
So that's no, I'm afraid you can't.
We have repaired uh, already one car.
That's just that's just visual tuning.
But we, as I said, we re have repaired car here. In no, wait.
Oh yeah, I thought you had like motor damage. So if you if your motor's damaged, you have to go to technical tuning
Uh, where is this?
on it.
Okay, please wait. Cupra, kurwa, przestań driftować, <laughs> debilu jebany.
For example, like near near the airport.
<laughs> Okay.
Yeah, happy driving.
Thanks, because <laughs> with him it's not happy driving. <laughs> it's it's fear, it's fear.
<laughs> No, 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 it's very here.
I feel very <laughs> fearless.
Fast and Furious, Fast and Furious.
I think you are fast <laughs> and devils.
Uh-huh.
<laughs> Yeah.
Hello, my friend is just asking, do you want to go with him on waffles? On beach.
Oh no, thank you. I'm just staying here with my buddy.
Yes, yes, she wants. O, dzięki, kurwa.
<laughs>
Siadłem.
What are you waiting for?
Gold digger, gold digger.
No, shut up, kurwa. What is that?
Your car is a Bentley Continental G T, in case you didn't know, but um,
Yeah. We are rich.
Yes.
but mine, mine is, yeah.
Dobra. <laughs> Dobra, jedziemy.
Wish, minus what? <laughs> Minus, minus what, mate?
Dobra, jedziemy.
All right. Have a great day, guys.
Jest i to.
You too. Oj kurwa, bagażnik otworzy, jak to? No? <laughs>
Ale to my tylko jesteśmy takimi trollami, toksykami, oni są mili.
No, my z Polski przyjechaliśmy.
No. <laughs>
<laughs> Dlatego. Mm. Ale patrz, jak parkują ładnie, kurwa, nie? Wszyscy.
No. Hello, kurwa jebana. Widzę.
Good morning.
O, dzień dobry.
<laughs> It's really...
Kurwa, my to wyglądamy jak, nie wiem, żwirek i muchomorek, tu jebany ryj.
Um,
<laughs> Ja, ja mam ryj, jakbym nie wiem co.
¿Dónde está la leche, eh, chico madre?
<laughs>
Eh? Oui?
No, no hablo español, amigo.
I pompa he.
Ty kurwa, ją słyszysz czy nie?
Linguini, and she is poisoned.
Nie, bo nic nie mówi.
Ale pokazuję palcem, debilka.
Let's go, Tyler. Sergeant Durden, come on.
No wskazuje, że zamknął drzwi, żeby się wypierdalał.
Ain't her name like Crystal or some shit?
Say something, please. Oh, that's a big problem.
Yes, he needs this.
<laughs> We don't...
<laughs> Boże, się ciebie przestraszyła i za nie mówiła. Jakbym twój ryj zobaczył, to w sumie jest mój nie lepszy. <laughs> Co robimy?
Dawaj do Weapon Shopa, może uzupełnili już. Prosto, prosto, no i dawaj.
Ja miałem driftem biedę, czekaj, o. O, kurwa.
Oh, I can buy, finally. O kurwa, czacior, ale możemy sobie... <laughs> Ale pokrzczam. Chcesz zobaczyć, co kupiłem?
No, tam wszystko widziałem, że chłop z kałachem wychodził. <laughs> Hej, a możesz mi dać jakiegoś pistoleta, czy nie?
<laughs> Czaj. No ja ci też to kupiłem.
No to weź mi daj. Kurwa. <laughs> Ekipa.
Strzelamy się z policją.
Ty. No. <laughs>
Czekaj, napiszę na Twitterze. Dobra, idzie na komendę. To schowaj broń, schowaj broń. Sobie do plecaka przeciągnij najpierw ammo, a potem broń. Żeby potem nie było, że z bronią wyłazisz.
Nie mam plecaka.
Naciśnij I. <laughs> Kurwa.
Hello, sir. Uh, can I help you? Uh,
Hi man, we are looking for... Um, you know where we can, where can we meet, uh, I don't know, ladies? We want to have a good night today. Hey man, officer.
yeah, one sec. Uh, sir, can I please see uh that weapon of yours?
Uh, this is in car.
You
That it was not mine. It was on seat belt, on seat.
can show. Can
I put this on seat, on seat behind me.
no, no. Can you?
Yes.
Where is it?
Uh, on seat, be, uh, back seat of this truck, because it was on on the floor of this car, you know. And I put this back on car.
I'm gonna check the trunk because you just pulled out a very much illegal weapon.
Kurwa, uciekaj, spierdalaj lepiej.
<laughs>
<laughs>
There's nothing in the.
O.
Where'd he go?
<laughs> Nie chcę do policji. No, kurwa, nie chcę wsiąść do ich auta. <laughs> Szybka spierdolka. <laughs>
Co? O, a.
<laughs> On, on, on przeszukiwał ten bagażnik i, i tak nagle ty już byłeś dawno za tym mostem tutaj, a on, o, where did he go?
Co, co, co się stało? No.
I gdzieś pobiegł tam w drugą stronę kompletnie.
A ta M K jest taka nie, nielegalna?
No tak, znaczy jest legalna, to aż wiesz, no to jest...
A co, czemu on powiedział very illegal weapon?
A to może jest illegal.
O, w dystrybutor przyjeb. Ej, weź odjedź kawałek do przodu.
Nie, nie wiem. Nie. Dobra, szybko, to zaraz psy przyjadą. <laughs> Ty masz nielegalnie broń, tak tylko przypominam.
Jazda.
Ała! What are you doing?
Sir, are you okay? Are you okay?
A, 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 a.
Oh my god.
Yes, yes, yes. Dobra, spierdalaj, bo psy jadą.
Okay.
Ty jedź może.
Do you need do you need C P R? Give you a kiss?
No, no, <laughs> no, we don't.
O, it's
<laughs>
Okay.
okay.
Uh, maybe, wait, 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 wait. If we will, if you will bring uh bring here a woman, lady, uh, so <laughs> then we <laughs> we would need, I think.
I'm uh, I'm single myself.
Ah, have a nice day. Bye. <laughs> Co jest?
Ale by mu tapika sprzedał.
Słyszałeś, jaki efekt dźwiękowy chłop zrobił?
No.
No ale patrz, tutaj ludzie ładnie parkują, czemu tak nie może być w polskim?
Shut the fuck up.
Dobra, wracamy do naszej kochanej lady. Good morning, y'all.
All right, well, my Lamborghini is uh is outside right now, so I gotta go.
But nobody asked, nobody asked, man.
Hey, Shelly, can I have some heals, please?
Ale kto pytał?
<laughs>
<laughs> Bo tutaj te laski stoją, kurwa, i nic nie robią na tym szpitalu.
And, uh, and Can we? Can I?
Ja go od razu bombiemko.
Nie no, nie.
A, ale czemu? Przecież to ma podstawę roleplay.
Nie no, nie rób, nie rób zwierzyńca.
No to pochylam temki.
Do samoobrony.
A co nikt tutaj nie zaczepiał przecież. Hello! Przejmuję jeden, przejmuję jeden. Dobrze.
Pomagamy im odbić.
Krótko, krótko. Pa co, co tu się odpierdala? Pa co oni mu robią?
Ale ma swiny jebane.
Oni sami siebie napierdalają. Pa! Ale offroad. Wiktoriami.
<laughs> O, shots fire, shots fire, shots fire.
O! Dajesz, napierdalamy ich z pleców. Czekaj, czekaj, czekaj! Wysiądź, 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 wysiądź.
Ale policję chcesz napierdalać?
Tak, policję napierdalamy. Chodź. Spierdalaj, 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 spierdalaj! Jedź! Jedź!
No właśnie <laughs> mówię. Gdyby kur...
Rozjebałem tam jednego.
Ale ciebie też napierdalali ostro.
Nie, ale nie dostałem. Znaczy dostałem bardzo mało, jedno siódmo paska H P. Ale jednego tam rozjebałem.
Dobra, wracamy na chatę organizacji. O, Bejpik jest git.
What's up?
To sobie, czacior, kupimy bejpika oczywiście. W dodatku potrzebujemy jeszcze jakieś spodenki fajne.
K. T.
What are you doing, man? <laughs> Are you okay?
Spitting. I'm spitting. T. T. T.
Co jest?
T.
Dubai.
Suck my nut.
Elegancko. Kupimy sobie w dodatku jeszcze do tego ee, jakieś buty. Dubai. Kurwa, ale feature. Whitecior. Ale feature sobie robimy, widzowie. Ader, jakieś maski, rękawiczek. Nie wiem, czy potrzebuję rękawiczki. Dobra, dawaj. <laughs> Ale się ubrałeś elegancko. O.
Ale to jeszcze czekaj, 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 czekaj.
Ja sobie kupiłem za Robuxy ten, ciuchy.
Ja jeszcze sobie... Co?
Jak za, ja za te Robuxy kupiłem sobie ciuchy.
Ja jeszcze muszę sobie koszulkę kupić, czekaj.
Tutaj, tutaj. Tam do tego, bo muszę zabrać moje <laughs> nowe ciuchy. O, ale tu się pali, o kurwa, mają nawet takie skrypty. Ja pierdolę. Ale pokczam dla tej straży pożarnej. Dobra.
Yo, man, shit. The investors pissed.
Patrzcie, czacior, ale ficior. Tak jak młody <laughs> łajcior. <laughs> Ale haj bestia ze mnie teraz. Czekajcie, jeszcze maska niebieska jakaś. <laughs> Ale hype beast.
Ej, weź mi zrób zdjęcie, wstawimy na Hoffman Newsa.
Jak ocenia...
Zrób mi zdjęcie, wstawimy na Hoffman Newsa.
Jak oceniasz mój outfit? Yo man, how do you rate my outfit?
No, jest git.
I don't, I can hear.
Tripped the fuck out, dude. ten.
Haha. <laughs>
Zrób mi zdjęcie i wstawimy na Hoffman Newsa.
To ja też sobie zrobię. Tylko, tylko zejdź z auta, do przodu idź jeszcze. Zaraz.
Żeby było znaczek Bentleya widać.
A, dobra, dawaj no. Trzy, cztery. I git, dawaj, jedziemy.
No i...
Marcin Zieliński!
Zadzwoń do niego.
Dzwonię do niego. Good morning, sir. I'm talking with Marcin Zieliński.
Yo, yo, hello. Yep, yes sir.
Um, I got a question. You're trading high quality Supreme Louis V bag for high quality backpack. Uh,
Then money on top because Luminous Stone's like one point five mil usually.
I've got a backpack from Gucci, you know. No mam, ta, no mam plecak z Gucci po prostu.
Uh, how does it look like?
<laughs>
Um, yo, yo, oh shit. Um, yo, you know Polish, bro?
Yeah, I, I saw that you are Marcin Zieliński.
Zaj zajebiście.
You are Polish or not?
No jak nie, jak tak, kurwa jestem.
No to kurwa, no to elegancko. Hoffman jest top jeden, myślę. Ty, o co chodzi z tymi...
What color is the bag?
<laughs> Co? O co chodzi z tymi High Quality Supreme?
Jak, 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 y, a, okej, to kupujesz się plecak i musisz kupić takie coś za je- jeden.
To są te Robuxy? <laughs>
Fuck, I can't. I don't, I don't know how to say fucking Polish, but, but like, so it's one point five million for a stone to add the skin on the bag.
A.
And um, and I, I need money, so I, I I'm just trading the bag with a skin. I'm trying to sell it for like the money, uh, money, and, and just a plain bag without a skin.
Okej, it's, it's skin, dobra, okej. So I don't have, I only have a Gucci backpack, but it's, I think, not in your interest.
I mean, what color is it?
Uh, black.
Um, shift. Like, is it full black? Like,
Mm, yeah, it's full black with, wait, uh, With Gucci Snake, I guess. Dzień drugi. Może przypomnisz widzom Cupra, co trzeba zrobić, żeby z nami zagrać.
O, żeby z nami zagrać, trzeba wejść z linku w opisie filmu.
Dokładnie tak.
Tak mi się wydaje. O, tutaj widzimy policja, pościg. Jedziemy teraz na kasynko, zobaczyć, jak to wszystko tam działa ładnie, jak funkcjonuje.
Gdzie te... Dokładnie. <laughs>
O kurwa, tysiąc wyjebałem na paliwo.
No spokojnie, to firmowa kasa.
Ale mi smutno.
Czekaj, otworzę zdrapeczkę.
A widzimy helikopter. Co jest?
Otworzę zdrapeczkę.
Helikoptery.
E, loterii ticket. Dwie zdrapeczki, może dzisiaj się coś uda zgarnąć fajnego. No oczywiście, że nie, bo maska. Ale jeszcze jedna maseczka.
Ale maski po ile, ile kosztują?
Chuj wie, i znowu maska, kurwa. Dobra, to jeszcze dwie maseczki, ten, zdrapeczki.
Dwie maseczki.
Kurwa, i znowu maska, no. Cały czas te maski jebane się trafia, no nie da się to nic innego trafić. Dobra.
O! Jest koło fortuny?
Uuu. Ty chyba tak. Da się, da się coś zrobić.
Co jest? Well, is after spending four hours.
A, <laughs> to jeszcze, jeszcze ile z godzinkę?
Co?
O, ale można w to zagrać.
O!
Tylko trzeba mieć żetony.
Ale ja nie mam...
To chyba tutaj, tutaj chyba żetony. Siema, kurwa. To, chcę kupić żetony. Jeden żeton to sto dolarów. Czyli sto żetonów za dziesięć tysięcy, nie. Czyli to chcę tysiąc żetonów. Za sto koła. Dobra, kupiłem tysiąc żetonów. Jeden żeton to jest...
Ty, ja bym ciekaw jestem. Hello? Man, do you hear me?
Nic, widzowie, nie wygrałem. O, siedem, ojajaj. Prawie, prawie jackpot. Come on, no co jest? O! O kurwa, wygrałem. Ale pokczam, już na plus jestem, czat. Znaczy czat, widzowie, patrzcie, aj. Ale wygrałem sto.
Chłop nie wie, bo jest pierwszy raz w kasynie, kurwa, jebany.
Ty, zrobiłem już pięćset żetonów na plus. pięćset żetonów na plus.
Co? A po ile ty betujesz?
Po pięćdziesiąt ja daję. Mam pięćset, to sobie zachowam na później.
No, no, ja też zejdę do pięciuset i będzie na później.
Ty, czekaj, to znaczy, czy jest tutaj blackjack. O, jest blackjack.
Jest?
Jest, dawaj, za mną.
O, ho, ho.
Są nawet tam ludzie. O, ile dajesz beta, Cupra?
Okej.
Okay, sorry, sorry, man. I just I gotta be very quick, quick with this guy.
Nie wiem, chyba po dwadzieścia. Nie, nie, nie. Ty, ale nie mogę. Tylko jedna osoba może chyba.
Ja za stówkę wjeżdżam. O, teraz, go.
Ja po pięćdziesiąt wiadę.
Go bet, go bet, Cupra.
Tak, mam beta pięćdziesiąt, to ja nic nie widzę. Co jest?
No zaraz ci da, poczekaj. O.
Dawaj, kurwa, dwójeczkę mam.
<laughs> Oj, to słabo. O, ja mam asika.
A ty asa. O ty.
Ty, to mogę zaraz blackjacka mieć.
No. Ale dealer też ma dwójkę, tak?
Yes, dealer have to.
Uuu, o Jezu.
O!
Trzynastkę masz, jo? Kurwa, ja mam dziewiętnaście.
O. To ty masz dobrze właśnie. Ty, ja, co ja mam zrobić, jak ja mam trzynastkę?
No... No nie wiem, dealer ma dwójkę, nie? Więc niby... Nie wiem, co robi.
A cek to more czy double? Co byś zrobił? Czy splita?
Możesz, no nie wiem.
A co mam zrobić, żeby mieć te trzy, y, more?
Cupra mor.
No. dwadzieścia trzy, kurwa. O nie.
Aj.
Dobra, teraz trzeba za stówkę w takim razie.
Kurwa, dziewiątkę ma. dziewiętnaście. Eee, remis mam.
Dobra, jak masz remis, to znaczy, że co?
Że zwrot.
Ty, ja chyba się wpierdolę all-in.
Dobra, to ja też lecę all-in.
Dobra, dajesz, jazda. sześćset się wjebałem. Tyle jak to siądzie, to będzie hit.
Ja pięćset wjebałem.
Ale to musi dać, musi dać! Let's go.
Dobra, <laughs> lecimy, Cupra.
Ja pierdolę, już nie ma odwrotu. O, chłop ma asa.
A. O, ósemeczkę masz.
osiem.
Ja mam jedenaście, asa, asik. Chłop ma trójkę, dobra, jest pokrzam, dawaj mi blackjacka. Give me blackjack, dealer, please. Kurwa, mam dwanaście.
Ty, ja bym jeszcze hitnął, wiesz? Raz.
No ja też, ja też muszę zrobić hita, bo ja mam dwunastkę.
Ale ty masz małe ryzyko w sumie. Mor! Mor! Kurwa, mor! dwadzieścia! Nice, nice.
O.
Can you guys shut up?
Yo, bro, can you fucking stop making so much noise, dude?
No, shut up!
Jesus, you fucking piece of shit.
Ah! Your mama is piece of shit.
<laughs>
Kurwa jebana. The fuck up!
O kurwa, spaliłem to, ja pierdolę, przejebałem.
Nie. Ja mam dwadzieścia. Ile on ma?
W prawym dolnym masz napisane.
piętnaście? dwadzieścia pięć, nice. Dobra. Czyli mam tysiąc dwieście, tak? No, oczywiście, że tak.
Ta. No i elegancko, dawaj jeszcze raz.
Ty, jak, jak mogę odejść od stołu?
Do I place one fifty?
Ja pierdolę.
Ty, ale tu jakiś jackpocik by się przydał, w sensie wiesz, że wiesz, o co mi chodzi. Tak sobie zagramy delikatnie za pięćdziesiąt.
Czekaj, idę po żetony. Ja dam tak dwadzieścia na zielone. A.
Ale tylko jednego beta można złożyć.
Ja? Ale gówno.
No.
No to chuja na zero wleciałem.
Ja też za stówę. Za dziesięć. Ale patrz, dwa zera tutaj są.
Dawaj, kręć tym. O, o kurwa, prawie. Co tak leci, kurwa, ty? Jeden. Trzeci tier. Czyli od dwudziestu pięciu do trzydziestu sześciu.
Czarne będą im.
Dobra, lecimy, kręcimy, kręcimy.
<laughs> Czarne.
<laughs> Proszę, wysokie, wysokie, wysokie. Od dwudziestu pięciu do trzydziestu sześciu. Ale skacze, kurwa, jak po chuju.
Czarne, proszę.
Jest!
O nie.
trzydzieści sześć! PogChamp, wygrałem! <laughs> Haha.
To ile wygrałeś?
dwieście dziesięć. Nie, o, oś-, dwieście czterdzieści. Teraz daję sto czterdzieści na czarne. A ty jak dajesz?
Yy, na czerwone dałem czterdzieści.
A ja na czarne teraz będzie na stówę. Dawaj! Czarne! Jest czarne, PogChamp, <laughs> siadło.
Kurwa. Co jest?
<laughs> Pamiętaj, kasyno zawsze wygrywa.
Wsiadaj, Cupra.
Słuchaj, Szczylu, a wydaję.
<laughs>
Kurwa, już na strzała jest.
To musimy do pani medyk podjechać. No wsiadaj. Policjanta spytać. To chyba nie jest policjant. O kurwa.
Uh, uh, my friend has a question.
<laughs>
Uh, go for it.
No, I don't. My friend has question for you.
Then, then you're free to go.
What?
Wait, police officer.
Wait, officer, we have a question.
What's up?
We both have question.
What's up?
You first, Cupra. No, no, Cupra, Cupra is my friend. Uh, you first.
No, I'm not your friend. I'm not your friend. Who are you?
I.
Who are you?
Tell me, tell me, how can I help you?
You see his eyes, officer? I think he was uh, smoking weed.
I'm not drunk. Okay, I'm not drunk.
He is, arrest him, officer, please, please.
Okay, I trust you, sir.
He's dangerous, dangerous for other.
Uh,
Moje blizny są starsze niż Antek. Śpiewałem dla niej jak stary romantyk. Nasze piosenki to nie są szanty. Wypijmy za błędy i dobrze się bawmy. Moje blizny są starsze niż Antek. Śpiewałem dla niej jak stary romantyk. Nasze piosenki.